Dobrze. Kilka dni temu Maja Staśko skomentowała mi Insta Stories. Ja tam zapowiedziałem, co znajdzie się w najnowszym filmie, nie? I między innymi jakby napisałem tam, że tam będzie burger Baxtona, nie? No i kurwa, tam Donald.pl, Bub.
<laughs> Wszyscy bubel.
Na Twitterze w ogóle ludzie zaczęli postować, że o, popatrzcie, on robi produkt spożywczy. Już abstrahując od tego, że żaden dyskont nie przyjąłby, kurwa, takiego produktu ode mnie, jeszcze o takiej nazwie, w trakcie takiej afery.
Chuj z dyskontem, robienie restauracji to też było <laughs> w ogóle zjebane.
Robienie restauracji, widzowie, robienie restauracji zakończyłoby się prawdopodobnie obrzuconą witryną pomidorami, kamieniami, jajkami i tak dalej.
Jajkami.
No ale dobra, jakby pojawiło się. Wiadomo, że ludzie mogli tak pomyśleć, bo jakby nie każdy mnie ogląda i była...
Nie wiedział, że wcześniej była robiona jajecznica na wodzie, no.
Dokładnie. I w pierwszym filmie z The Goat robiłem jajecznicę na wodzie, nie? No i dużo moich widzów zrozumiało, że burger Baxtona to nic innego jak przepis na kanapkę, co mogliście zauważyć w filmie numer 2. Że burger Baxtona to był po prostu burger na filmie, nie? No i moi drodzy, jakby ja w ogóle z Mają Staśko o tym pisałem jej to, nie? I nie chcę też jakoś super strzelać teraz w Majkę, nie?
Stara kuwa.
Ale po prostu nie rozumiem tego, chyba że Maja mi wytłumaczy, że mamy, moi drodzy, Maję Staśko, która właśnie wrzuca tego tweeta, że burger Baxtona plus dużo fajnych tematów i to w kontekście Pandora Gate, czyli sprawy o krzywdach dzieci, robienie z niej biznesu zasłania traumy ofiar, także tych, których anonimowość się narażało, pozbawiając je bezpieczeństwa.
Kiedyś napisała bo wtedy z taką osobą.
Mamy Majkę, która okazuje się, moi drodzy, że robi film na temat Pandora Gate, nie? Wiecie, o co chodzi, że
No lekko hipokryzja.
lekka hipokryzja. Chyba że, moi drodzy, ja czegoś nie wiem. No ale to jest dla mnie hit. I widziałem, że też jakby dużo ludzi, no bo na tym twicie, no to jest kurwa mnóstwo komentarzy. Najpierw płaczą, że z Pandory robi się film slash serial, a teraz pierdolą, że robią film o niej.
Jakaś współpraca jeszcze jedna na.
I jeżeli to jest prawda, że Maja robi film o Pandora Gate, to ja osobiście na przykład nie mam z tym żadnego problemu, bo sam robię gdzieś tam materiały takie, wiecie, te odbudowy, ten, gdzie teraz już w ogóle zaczynamy odchodzić od tego, no ale wiadomo, że mnie to dotyczyło, więc to chyba nic dziwnego, że w pierwszych dwóch odcinkach temat się pojawił. Tak, gdyby po prostu ona nie krytykowała mnie za to, że jest jakiś burger Baxtona, gdzie na przykład nie wiedziała o tym, że chodziło tylko o przepis, tak w tym momencie, no to jest dziwne, nie? <laughs> Po prostu to jest dla mnie dziwne, nie? No ale tak jak mówię, może czegoś nie rozumiem, a może my nie rozumiemy wszyscy tego.
Chyba że ty to przyjdzie na to czas.
Przyjdzie na to czas. Przyjdzie na to czas. Czas rozliczeń nadejdzie. <laughs>
Tak. Dobrze, lecimy w takim razie do kolejnej rzeczy.
Ja bym ojebał Baxton Burgera.
Jadłem Baxton Burgera, powiem wam tak. Doznania, kurwa, no był dobry, był dobry.
Nie no, chyba.
Ja bym go zrobił inaczej, ale był dobry.